Witam was bardzo serdecznie z tej strony B T dziewięć pięć. I dzisiaj takie kilka właśnie informacji, bo już zaczynają się pytania i wiadomości na P W, dlaczego nic od czterech dni nie dodaję na YouTube'a. E, po pierwsze, nie mam jakiegoś takiego większego pomysłu, dlaczego, znaczy co, co dodać po prostu, żeby było fajne. Mm, lub po prostu nie mam czasu, żeby coś, co chcę nagrać, żeby nagrać, tak. Druga sprawa, robię mm, banery po prostu na YouTube'a niektórym osobom i to troszeczkę czasu zajmuje. Tak więc y, tu może, może wam gdzieś tutaj przelatują teraz dwa, trzy takie banery, które tam na razie zrobiłem. No i, i, i to chyba tyle, no, chciałem wam powiedzieć. No i musicie po prostu poczekać, żeby coś się pojawiło, bo teraz mm, chcę nagrać coś tam z Minecrafta, nie? Chciałbym też coś zrobić, znaczy zrobić dalszy, kolejny odcinek tych polecanych kanałów, tak jak to było, i chciałbym w końcu ten konkurs zrobić, e, który po prostu jest zaległy od dziesięciu tysięcy widzów, on miał być, nie? A on będzie teraz chyba na jedenaście lub na dwanaście, zależy jak się z tym po prostu wyrobię, nie? Tak więc, no, to chyba tyle. Aha, jeszcze zapomniałem wam wspomnieć, że jeszcze będę się bawił Cinemą, paroma programami, bo wiem, że one mi tam słabo kiedyś działały, nie umiałem tego ogarnąć, nie wiem co tam było nie tak, no ale że teraz używam kamery do nagrywania, no to może tam w tych programach pewne efekty zdołam zrobić i może coś się pojawi na waszym kanale, ale to jeszcze się zobaczy. Znaczy na moim kanale się coś pojawi ciekawego z tymi efektami. Tak więc no. Ja się z wami żegnam, a wy czekajcie na nowe filmiki i nie martwcie się, na razie nie, nie odchodzę z YouTube'a. Jeżeli bym miał odejść, to bym wam raczej to powiedział. No. Tak więc to tyle, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.